Skup się, tato.
Skupiłem się.
pięć, cztery, trzy. Start. Za wyspą w lewo. Beczka z lewej. Beczka druga od prawej półtora obrotu. Do beczki pierwszej.
Co to jest?
Do beczki pierwszej. Beczka sto osiemdziesiąt. Za, wy, za wyspą w prawo.
W lewo.
W lewo znaczy. Na, na ścieżkę rowerową. W prawo sto osiemdziesiąt na przejściu.
Ten aikido.
Za wyspę w prawo na parking sto osiemdziesiąt. Beczki z prawej. Beczki z prawej. Za wyspą sto osiemdziesiąt. sto metrów w prawo na ścieżkę rowerową. W prawo. Pięknie. dwieście metrów w lewo na asfalt. Hamuj. W lewo na asfalt. siedemdziesiąt metrów w prawo na ścieżkę przy pętli. czterdzieści metrów w, pra- w lewo na asfalt. sto osiemdziesiąt. czterdzieści metrów w lewo na ścieżkę. siedemdziesiąt metrów w prawo na asfalt sto osiemdziesiąt. siedemdziesiąt metrów w prawo na pętlę.
Cicho, cicho. Dobra. Pętla.
Tak, na pętlę w prawo. Pętla w lewo i w lewo na asfalt. sto metrów za przejściem w lewo sto osiemdziesiąt na ścieżkę rowerową. W lewo sto osiemdziesiąt. siedemdziesiąt metrów w lewo na asfalt do mety lotnej. Asfalt do mety lotnej. Jedź. Gitesiwa.
Bardzo dobrze.